Witam. Dziś przedstawię mój stary smartfon. Jest to Samsunh Avilla G T S pięćdziesiąt dwa trzydzieści G. Tak. Ten telefon teraz nie działa, bo nie mam, bo nie mam teraz baterii ładowarki, ponieważ telef-, smartfonik się popsuł, ale, ale to jest mini smartfon. Dostałem go w roku dwa tysiące czternastym albo dwa tysiące piętnastym, już nie pamiętam. Ten telefonik, pamiętam, łączył się takiego G P S-a, Windows, Windowsa siedem, jak to było, i się uruchamiał taki Samsung w w w kropka samsung mobile kropka com. To tak. Ten telefonik miał, pamiętam, kartę SIM T-Mobile'a, nie, nie wiem czy T-Mobile czy Playa, sam nie wiem. I się włożyło kartę pamięci. Tak. I ma trzy i dwa, ten aparat miał trzy i dwa megapiksele. Teraz tych telefoników nie ma, bo ma ten telefonik lepsze aparaty. I nagrywam teraz nowym telefonem. Tak. No, ten telefonik miał też widgety, miał też chyba tylko miał dwie dzwonki Samsunga, Ton i Watch Job Ton. Niestety nie miał tak dużo dzwonków ten telefon. No ale no, miał też muzykę przesyłaną przez Bluetootha i się łączył z internetem. Mm, i, ale niestety ten telefon w roku dwa tysiące siedemnastym lub dwa tysiące dziewiętnastym no się nie włączał i się popsuł. Próbowałem ładować, ale, ale się nie ładował i no i przez to niechcąco wyciągnąłem telefon z kulki i jak widzicie, tu są ryski, no i się no i się ym, rozbił na drodze, ale ekran coś się porysnął i tutaj. No. Czyli to było na tyle. Bateria gdzieś zaginęła, ładowarka też. Ale dzięki za oglądanie. Ja się powolutku z nami żegnam. No i widzimy się w kolejnym. Pa, pa. Do widzenia.